Witam serdecznie, nazywam się Iza Podlaska i razem z Miłką Krogulską przedstawimy Państwu horoskop na dni od osiemnastego do dwudziestego czwartego kwietnia. Yy, Miłka, co się wydarzy w tym przedwielkanocnym tygodniu?
Przede wszystkim będzie bardzo dużo zamieszania, dlatego wszystkim znakom zodiaku radzę trzymać nerwy na wodzy. W poniedziałek czeka nas pełnia księżyca, a podczas pełni księżyca wiadomo, nerwy łatwo mogą wymknąć się spod kontroli. Dodatkowo planeta Mars znajdzie się w opozycji z planetą Saturn, a więc poniedziałek zdecydowanie nie sprzyja rozpoczynaniu jakichś ważnych spraw, nie sprzyja zakupom, nie sprzyja świątecznym jajeczkom w różnych firmach czy instytucjach, dlatego że możemy być nerwowi i nawet no, możemy powiedzieć szefowi o kilka słów za dużo. We wtorek aura będzie równie niespokojna, dlatego że planeta Merkury znajdzie się w koniunkcji z planetą Mars, a to nie sprzyja szczęściu w podróży, a podczas zakupów może sprawić, że będziemy zbyt nerwowi, rzucimy się na jakąś okazję lub promocję, która tak naprawdę wcale nie okaże, nie okaże się promocją ani okazją i w efekcie będziemy niezadowoleni i będziemy musieli różne rzeczy reklamować. Dlatego z tym, co ważne, poczekajmy do środy, ponieważ od środy dopiero poczujemy większe uspokojenie, większą chęć życia, dlatego że Słońce wkroczy do ziemskiego i statecznego znaku byka i pomyślimy sobie, że już dosyć nerwów, czas przygotować się do świąt, a święta to nie tylko porządki i zakupy, więc taki troszeczkę powiew optymizmu od środy nas czeka. W czwartek planeta Wenus wkroczy do znaku Barana i sprawi, że będziemy mieli więcej ochoty na rozrywkę, spotkania z przyjaciółmi. Natomiast na ostatnie, jakby wielkanocne podróże możemy zdecydować się nawet w sobotę, ponieważ w sobotę planeta Merkury przestanie poruszać się na niebie tak zwanym ruchem retrogradacyjnym i ci, którzy postanowili spędzić Wielkanoc w domu i nigdzie się nie ruszać, mogą nagle zmienić zdanie. To, że Merkury będzie w ruchu prostym, Słońce w znaku Byka i Wenus w znaku Barana, sprawi, że tegoroczna Wielkanoc będzie udana. Niedziela będzie bardzo sympatycznym, dobrym, sprzyjającym rodzinie, dnie, rodzinie dniem, dlatego nie martwcie się niczym na zapas w tym tygodniu. W pierwszej jego połowie trzymamy mocno generalnie kciuki za powodzenie wszystkich naszych spraw i unikamy konfliktów. I od środy o wiele bardziej pozytywna wielkanocna aura będzie nas wszystkich czekać.
Bardzo energiczne, ale też trochę nerwowe będą znaki ogniste w tym tygodniu, czyli barany, lwy i strzelce, ponieważ na, to na nich, co by nie powiedzieć, spocznie realizowanie tych zadań, o których w ostatniej chwili ktoś sobie przypomni. Szczególnie barany będą wysyłane po <laughs> słoik majonezu w ostatniej chwili, czy paczkę, prawda, pierogów albo mazurka, ostatni kawałek w sklepie, więc na barany możemy liczyć, ponieważ też Wenus wchodzi w tym tygodniu do ich znaku zodiaku, co sprawia, że będą o wiele milsze, o wiele więcej uśmiechu na ich twarzy będziemy widzieć i też mają duże szczęście w miłości. Lwy i strzelce natomiast będą brylowały na spotkaniach przedwielkanocnych i też bardzo dużo spraw towarzyskich, yy, miłosnych uda się w tym tygodniu załatwić, więc jeżeli macie jakąś trudną rozmowę przed sobą, to przeprowadźcie ją, byle nie w poniedziałek i wtorek, ponieważ na pełni księżyca no, emocji nieraz jest za dużo.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w pierwszej połowie tygodnia mogą być troszeczkę nerwowe i niezdecydowane. Od środy, kiedy słońce wkroczy w znak zodiaku byka, wszyscy przedstawiciele znaków ziemskich poczują przypływ dobrego humoru, optymizmu i skłonni będą wybaczyć różne nieporozumienia. Byki w poniedziałek i wtorek nie powinny podejmować trudnych decyzji. Dopiero od środy szczęście Wam sprzyja i wszystko uda się przeprowadzić tak, jak sobie tego życzycie. Panny w pierwszej połowie tygodnia troszeczkę gorsza kondycja, mogą być różne problemy zdrowotne, więc dbajcie o siebie. Od środy przypływ formy, optymizmu, radości i ogólna poprawa we wszystkich dziedzinach życia. A koziorożce w drugiej połowie tygodnia będą miały o wiele więcej szczęścia w miłości, więc nie myślcie o świętach tylko jako o czasie porządków i wydatków, bo jakieś sympatyczne znajomości mogą się Wam w tym roku przydarzyć.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki w tym tygodniu będą bardzo zaganiane, ale też pełne energii, ponieważ pełnia w znaku wagi doda Wam bardzo dużo sił i bardzo dużo pomysłów. Szczególnie wagi będą bardzo rozchwytywane, każdy będzie chciał się z, z wagą spotkać, i, ale też coś z nią załatwić, więc troszeczkę wagi mogą być i zadowolone tym zainteresowaniem, ale też zmęczone. Natomiast bliźnięta i wodniki już będą z chęcią wymyślać, co fajnego zrobią w Wielkanoc, co fajnego zrobią w wolnym czasie i jakie fantastyczne spacery i podróże odbędą w te wolne dni, za co, czego im serdecznie życzymy.
Ryby, raki i skorpiony, czyli przedstawiciele znaków wodnych, w pierwszej połowie tygodnia będą z poświęceniem załatwiać różne ważne sprawy. Co z tego wyjdzie, to zobaczymy, to już jest zupełnie inna sprawa, ponieważ dopiero od środy szczęście będzie im troszeczkę bardziej sprzyjać. W sprawach finansowych dla raków optymistyczne wiadomości w drugiej połowie tygodnia. Skorpiony i ryby, bardzo dobry czas dla rodziny, dla odpoczynku. Nie przejmujcie się niczym na zapas i wykorzystajcie tegoroczną Wielkanoc jako czas zbliżenia i pogodzenia się z innymi ludźmi. Również w miłości szczęście będzie Wam sprzyjać, ale dajcie sobie więcej czasu na odpoczynek, relaks i po prostu pobądźcie w tym roku z ludźmi, których kochacie.
A wszystkim życzymy miłych, spokojnych i rodzinnych świąt i przede wszystkim odpoczynku i bardzo dobrej pogody.